No, powiem wam, że sałatka rośnie, sałatka rośnie. Tu jakoś, kurde, nie miała ochoty wyjść w ogóle, ale ogólnie to rośnie na całej długości. O czym tu jeszcze gadać? No, kiedyś jak mnie wena złapie, to wam tam opowiadam, jaki był ten pierwszy raz. Uważam, że to dosyć takie, kurde, ciekawe jest i śmieszne doświadczenie. Z dzisiejszego punktu widzenia jest śmieszne. A jeszcze tam, kurde, ja tego nie mogę zedrzeć, to musi, bo ja muszę potem tu sobie odmierzyć odtąd dotąd jeszcze te środki. Także tu trochę może być uszkodzony, ale nie po całej długości. Ta taśma mi jest bardzo potrzebna jeszcze, bo będą przynitowane od środka takie różne popierdółki. Znaczy od zewnątrz przynitowane, od środka założone. I chodzi mi o to, że no to taka ciekawa opowieść będzie. Przypuszczam, że wielu ludzi nie miało takiego czegoś. I jak kurde to tam wtedy, co było tego pierwszego, pierwszego razu, bo to kurde, same te okoliczności i tak dalej. Myślę, że to będzie <clears throat> myślę, że to będzie takie dosyć ciekawe i nawet chyba śmieszne. Chociaż mnie do śmiechu wtedy nie było. Mało ważne. W każdym bądź razie chodzi o to, że jak... Aha, o czym jeszcze? Jeszcze miało być te ostrzenie tych maczet. Będzie i ostrzenie maczet, ale wszystko po, pomalutku. Ja na razie, nawet jakbych te maczety naostrzył, to nie mam co z nimi siekać. Czyli nie mógłbym wam nawet pokazać, czy ta maczeta jest dobrze naostrzona. Bo to, co jest do posiekania, leży teraz jako taki, kurde, odbojnik, taki pod tymi plandekami, gdzie ziemia jest do tej, do tej cieplarni. Więc najpierw trzeba ogarnąć sito, przesitować ziemia, przynajmniej część, potem zdobęda te, te patyki i to tak raczej będzie chyba na jesień, że o co chodzi, bo to wszystko ma swój plan jest, to wszystko leci według swojego takiego planu, jakby wam powiedzieć. Chodzi o to, że potem przyjdzie ta czereśnia do ścinania i z tej czereśni te grubsze patyki, te grubsze gałęzie i tak dalej, też zawsze zaraz chcę posiekać i zrobić z tego taką zrębka i walnąć to przy tych drzewkach owocowych.
To musi być za jednym zamachem wszystko zrobione, bo to inaczej, kurde, się nie da, bo zaś mi tam potem zarośnie i tak dalej, i tak dalej. Czyli plan jest taki, jak będą, jak będę ścinane, ścinane będzie z tej czereśni i te gałęzie z tej czereśni, one będą posiekane, to w, z automatu blisko tego terminu musi być co zrobione? Te, te kafelki po prostu założone do tej, do tej cieplarni. Bo to mi nic nie da, że ja te kafelki teraz przerzucam do tej cieplarni i potem za chwilę się okaże, że tam, gdzie one teraz leżą, one tam leżą po to, żeby tam nic nie zarastało za bardzo. I co się może okazać? Że zaś mi tam zarosło niepotrzebnie. A ja tam chcę od razu dać ta y, agrowłóknina, czy jak to się tam po polsku nazywa, i po prostu y, zasypać to tą zrębką w tym miejscu, przy tej długiej cieplarni takiej. Dlatego to ma wszystko, taka swoja kolejność musi być zachowana. No, ta strona już mam ogarnięto. Jeszcze tylko, ta też mam ogarnięto, tylko tam oskrobać to wzdłuż, ale to wzdłuż to potem tak tylko ciągnę, cak, cak, cak. I to muszę, kurde, tutaj. To jest ostatnia rzecz, gdzie te kółeczka po, poczyścić. W sumie można by to było zostawić, powiem wam, tylko przewiercić, ale nie chcę, żeby mi się te kółeczka, tu je mogę pozmiatać i dać do, do kosza na śmieci. Czy uno się daje do żółtego worka plastiku. A tak jakby się to urywało znowu podczas pracy tego urządzenia, o ile one w ogóle będzie pracować, to będzie mi się dostawał ten plastik do ziemi, którą do, by nadawać do cieplarni, a tego nie chcę, nie? Bo kto chce hodować, kurde, w takich plastikowych kółkach coś. Także to jest jedna sprawa. Kolejna sprawa jest taka, to co się w tych rurach hoduje, to wszystko fajnie, elegancko wychodzi. Dzisiaj jadłem to sałatka z tego. Sałatka, remolada, ketchup, sałatka swojsko, ogórek, jeden ząbek czosnku, dwie y, te, jak to się godo. Remolada powinna być w Aldiku, w Polsce ciężko dostać. To, to, bo to akurat jest Aldika, ta i ta. I ketchup. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Sałatka, ogórki, trochę papryki suchej, yy, te jak się nazywają, radisien, yy, te rzodkiewki, Olej, troszkę oleju, cebula swojska naturalnie, cebulka i ta, jak to się nazywa, no olej i ocet i pół łyżeczki cukru dla smaku. Tak na śniadanie, żeby ktoś nie gadał, że kawy nie pija, pija kawa. A potem jeszcze muszę to posprzątać, kurde. Bardzo fajnie smakowało, wszystko w porządku jest. Ale to ma być jak na takie właściwie, żeby podhodować to, jak, żeby to wyrosło, jak już wyrośnie, to potem chcę to normalnie dać do ziemi, do cieplarni, czy tam do doniczek do cieplarni, czy obojętnie coś, żeby to tylko w tej cieplarni było, żeby tu te rury się znowu zwo- zwolniły, żeby zaś mógł, kurde, coś nowego w tych kubeczkach hodować, nie? Wiecie, o co chodzi. No bo tyle nasion kupiłem, że nie zdążyłem w tym roku po prostu wszystkiego wsadzić. One na drugi rok jeszcze będą ważne, bo tam na daty popatrzyłem, no ale nie da rady, człowiek by musiał, kurde, dwadzieścia cztery godziny na doba haratać. Wiecie, o co chodzi. A chodzi ty-, też o to, żeby się troszkę, kurde, na, na ogródku, na działce się troszkę odpocząć, a nie, kurde, tylko zapierdzielać jak Beduin. No, powiem wam, upalny dzień dzisiaj jest. Nawet nie wiem, kurde, jakie temperatury, bo nie patrzyłem jeszcze. I jak tam z pogodą, czy będzie padać, czy nie, czy burze zapowiadają może. Mało ważne. <clears throat> Chodzi o to, co wam jeszcze chciałem powiedzieć. Ja dążę do tego, żeby być samowystarczalny. W cudzysłowiu naturalnie. Energetycznie w lato jestem praktycznie samowystarczalny. W lato. W zimie jeszcze nie. Co znaczy się samowystarczalny, jeżeli chodzi o energię, jeżeli chodzi o, o prąd, o takie sprawy, to, to tak. Energia, powiedzmy tam <clears throat> na jeżdżenie y, tym skuterem czy coś, no to wiadomo, że samemu sobie benzyny nie wyprodukuje, to muszę ją kupić. Ale z tego, co, z tego, co się dzieje w kraju i z tego, co zaś zapowiadają na przyszły rok, no to ceny paliw podskoczą do góry. Więc y, uważam, że zakup tego skutera był dobry, bo skuter mało pali i w razie czego, nawet jakby pozamykali wszystkie, kurde, autostrady i wszystkie popierdółki dla samochodów, to skuterem zawsze można polną drogą przejechać. Czyli tu wolność jest zagwarantowana, jeżeli chodzi o takie kwestie. Druga sprawa tako, No, to, że się przestawiłem teraz, kurde, tymi pompami, tymi wszystkimi popierdółkami i urządzeniami na, na elektryczne rzeczy, no to te paliwo, co kiedyś wlewałem do agregatu, teraz mogę wlać do skutera. Czyli taka inwestycja na przyszłość to jest. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, całkiem samowystarczalnym nie da się być, bo zawsze coś jednak trzeba ze sklepu kupić, żeby dokupić przynajmniej, żeby coś tam e, se samemu zrobić, żeby se życie polepszyć. To jest jedna rzecz. E, samemu wyhodować tyle żywności, którą, jak, a propos żywności, kartofle jeszcze są w ziemi, no ale teraz jest ciepło się zrobiło, to niech tam siedzą. No nie mam czasu, nie mam siły je wykopać. I za ciepło tam jest, dlatego siedzę se tu w cieniu teraz. E, żeby być samowystarczalnym, jeżeli chodzi o żywność, to jest nie do zrobienia. Czyli z automatu co trzeba zrobić? Sukcesywnie bunkrować po prostu żywność taką, którą się do długo trzymać. Jak na przykład puszki ze śledziami i tak dalej, i tak dalej. Rzeczy, które się po prostu nie zepsują, które można trzymać, kurde, przez ileś tam lat i sukcesywnie je zużywać i wymieniać. Co wcale nie jest takie złe, bo e, kupując dzisiaj puszka, powiedzmy, ze śledziami za euro, to ona za dwa lata będzie kosztować już podwójnie. To jest więcej jak pewne. Także to nie jest aż tak, nie jest aż tak źle, jeżeli chodzi o to. No i ja kupiłem dużo rzeczy w przeszłości. Kupiłem dużo rzeczy takich na różne projekty, na różne rzeczy, które jeszcze chcę wykorzystać, to wiadomo, ale to wszystko wymaga czasu, trochę chęci też musi być, bo jak ja coś mam robić, a nie mam do tego chęci, takiej tej weny, jeszcze nagrywać filmy o tym, to tym bardziej. Jeszcze same nagrywanie filmów to jest małe piwo. Co mi sprawia przyjemność, to jest przycinanie tych filmów, żeby one były jakoś w miarę. Chociaż to o czym tu film jest, jak ktoś siedzi i skubie, skubie dziury w kurde, w kuble, nie? A propos tego kubła. On tu na górze jest ścianka mu cieńsza jak tu na dole, czyli jeżeli to będzie pod takim kątem, mniej więcej, tu na dole będzie największy, po niemiecku to się nazywa Abrieb, czyli tu największe będzie zużycie tego, ale tu ścianka jest najgrubsza. Dlatego wybrałem też taki kubeł, a nie inny. Czekał tu już kupa lot, kurde, za tą tują. <clears throat> Ten dekel z niego był zepsuty. Dekel, czyli pokrywa. I no po prostu czekał, kurde. <clears throat> Kiedyś tam nalałem do niego wody, żeby się to wypłukało, wymoczyło. W środku jest czysty. O tak wygląda w środku. Nie? W środku jest czysty, mamy trochę rdzy na dole. No bo tam jakieś coś wleciało metalowe, a nie z tych, z tych śrub, co tam były. Ta rdza kapała, bo to było jakoś tak śrubami ten dekel przykręcony. Tam rdza kapała do środka, ale to jest nieważne. Rdza w ziemi w ogóle nie przeszkadza. No i dążenie jest do takiej, kurde, samowystarczalności, ale żeby samemu wyhodować żywność, żeby się samemu z tego, kurde, żywić, to jest cholernie długi proces i to w stu procentach nigdy nie odpali. To może odpalić nawet, nawet takiemu, kurde, rolnikowi, co ma doświadczenie, co, kurde, z tym, jakby to powiedzieć, yy, obcuje na co dzień, to on nigdy nie będzie w stanie przewidzieć pogody. O to chodzi właśnie. To jest, pogoda to jest największy faktor. Wody to ja mam pod dostatkiem. Wody ja się nigdy o braku wody nie obawiam. Ale brak słońca to już jest całkiem inna historia. Także teraz mają ponoć, zapowiadają jakieś upały do czterdziestu stopni, ma coś podskoczyć. Yy, po to mamy cień, żeby siedzieć w cieniu. Po to mamy napoje, żeby je pić. I też to przeżejemy. Muszę uciec z tym, bo to się, kurde, strasznie grzeje tutaj. I to jest wszystko do, do przeżycia. Także ja wola, jak jest pięćdziesiąt stopni, sześćdziesiąt stopni, ale słońce, aniżeli jak cały czas pada. Bo jak cały czas pada, to nic nie urośnie. No nie ma takiej opcji. Podloć to jest zawsze moga. Także to nie jest, nie jest problem. Ale słońca samemu to już nie wyprodukuje na taką skalę, bo też, wiecie, ludzie hodują różne rzeczy sztucznie tam pod lampami i tak dalej, i tak dalej, ale to jest yy, na tych lampach podczerwieni czy tak dalej. To jest taka bardziej wizja produkcji, kurde, czegokolwiek na, na innych planetach. Tu póki te słońce jeszcze mamy, musimy z niego korzystać.
I uczyć się cały czas trzeba po prostu z tym żyć, że te temperatury mogą być coraz, coraz większe. Mogą być, to nie znaczy, że będą. To nie znaczy, że w tym roku, kurde, jak nam tu przygrzeje do czterdziestu, że w następnym roku będzie dokładnie tak samo. To nie jest nigdzie powiedziane. I ja, zawsze mnie to ciekawiło, jak oni dochodzą do tego, że jest po prostu ocieplenie klimatu. Jak oni, nie tyle co ocieplenie, tylko jak oni doszli do tego, że jest za dużo tego dwutlenku węgla w ogóle. Że my tam niby tego dwutlenku węgla za dużo wyprodukowali i tak dalej, i tak dalej. W pewnych y, momentach naszego życia. Teoretycznie ten temat jest do obronienia. Także ja, ja całkiem nie naguja, czy to jest to ocieplenie, czy nie, czy, czy to, czy tamto. To nie. Całkiem teoretycznie, jak się na to zapatrza, to jestem w stanie zrozumieć pewne, pewne teorie, że może tak być. Ale pytanie jest takie, czy my musimy się aż tak mocno ograniczyć, czy nie idzie to w inny sposób po prostu wyeliminować, żeby tego za dużo nie było. Nie? Bo jest cholernie dużo obszarów, które jeszcze, które kiedyś były zalesione, a teraz nie są, które można by było zalesić. Więc e, ja nie wiem, jaki jest bilans energetyczny, na przykład postawienie jednego wiatraka, a postawienie, wysianie tam, powiedzmy, zasadzenie całego lasu. Mi się wydaje, tak na chłopski rozum, że takie posadzenie w danym miejscu, y, gdzie kiedyś był las, a potem został wycięty, posadzenie nowego lasu nie tylko, kurde, da nam materiał do spalenia na przyszłość, ale też y, pochłonie ogromne ilości dwutlenku węgla. A postawienie na takim obszarze jednego, jedynego wiatraka, żeby teraz mieć tylko energię w danym momencie, bo ten wiatrak też wieczny nie jest, on jest, wytrzymują powiedzmy z trzydzieści lat. No i po trzydziestu latach co? Zostaje znowu tam pustynia w tym miejscu. A po trzydziestu latach, jakby my dzisiaj tam, kurde, wpakowali las, <clears throat> no po trzydziestu latach to ten las może już być taki dosyć, dosyć fajny.
To nie będą, kurde, drzewa, co mają dwieście metrów wysokości, ale po trzydziestu latach to już ten lasek by był taki dosyć, dosyć przyjemny, powiem tak. No na pewno przyjem-, przyjemniejszy jak w tym momencie postawienie tam wiatraka i za trzydzieści lat tam znowu nic nie będzie, nie? Wiecie, o co chodzi. Także to też trzeba przemyśleć. Druga rzecz, co mi chodzi po głowie, ja kiedyś tam gdzieś pisałem, czy już nawet gadałem o tym, co mi, co mnie martwi. Martwi mnie po prostu coś takiego, jak hamowanie tego wszystkiego. No się wszystko, no się wszystkim wydaje, że jak my nastawimy wiatraków, to teraz będziemy mieli energię. Dobra, my ją potrzebujemy, wszystko jest ok, wszystko jest zrozumiałe. Ale moim zdaniem, jak kiedyś wiał wiatr, a my tam mu teraz przeszkody, kurde, postawimy na różnych wysokościach, bo te wiatraki są coraz wyższe, to nie jest tylko, że ktoś powie, a my to tylko na dole stawiamy, a u góry się, u góry ten wiatr dalej jest. No nie do końca. Hamujemy te naturalne przepływy wiatru, te wszystkie, kurde, naturalne rzeczy, które się na ziemi zawsze już działy. No hamujemy to. I teraz tak, jak my to wyhamujemy, to co się może okazać, że będzie tu jeszcze cieplej. No bo jak wieje wiatr, to z automatu chłodzi to wszystko. To jest jedna sprawa. Druga sprawa jest taka, co zaś jest, yy, może być zimniej. Nie wiem, czy to kurde na zero wyjdzie. Jak może być zimniej na ziemi? No, w ten sposób, że kiedyś, powiedzmy, mamy, załóżmy, mamy sto metrów kwadratowych. I na te sto metrów kwadratowych świeciło słońce. Czyli ta ziemia pobierała ta energia słoneczną i akumulowała ją w sobie i w pewnym okresie roku oddawała ją z powrotem. Jak my teraz, ale nastawimy tam, nastawimy tam w tym miejscu, na tych, to tylko sto metrów to jest tylko taki przykład. Jakby tam nastawimy paneli fotowoltaicznych, to co się może okazać, no, że ta ziemia się tak nie nagrzeje, nie? No bo ta energia, kurde, te panele łapią, one je łapią już nad ziemią, czyli automatycznie oddają dużo tego ciepła w powietrze, czyli teraz nam jest, kurde, za ciepło przez to. A tak to się pakowało wszystko do ziemi i ta ziemia potem spokojnie w nocy tam oddawała te ciepło i tak dalej, i tak dalej. My tę energię teraz bierzemy i pakujemy je, ją w jakieś tam autka elektryczne.
Z automatu w danym momencie pobierania tej energii, bo to się jednak odbija te ciepło od tych ciemnych paneli na większej wysokości jak, jak poziom gleby, czyli robimy sobie ciepło. A z kolei do ziemi, po niemiecku to się nazywa Speichern, po, do ziemi nie zostaje wbite tyle tego kurde ciepła, które znowu w nocy by mogło nam e, stabilizować ta temperatura. Dlatego kurde pomału zauważam, że są cholerne różnice pomiędzy, tak kiedyś było, pomiędzy dniem a nocą. W dzień jest za ciepło, a w nocy jest za zimno. <clears throat> No i tak to pomału wygląda. Powiem wam, e, nie wszystkie rzeczy, kurde, są do końca przemyślane na świecie i może nam się to jeszcze, kurde, ta cała robota, którą, kurde, się dzisiaj robi w kierunku, kurde, ratowania klimatu, może się, kurde, całkiem jeszcze odwrócić. Bo ja jestem święcie przekonany, że nikt takiego obliczenia, oni mają różne rzeczy, bo mają możliwości takie, <clears throat> ale przypuszczam, że oni tego, kurde, nie robią. Jakieś komputery kwantowe, jakieś cuda na kiju i sztuczna inteligencja można by było do tego zaprzęc, żeby nam obliczyła to po prostu, jak to wygląda z hamowaniem tego całego, kurde, wiatru, czyli psuciem klimatu. Jak my hamujemy wiatr, który jest naturalny, psujemy sobie klimat. A wiecie, jeden wiatrak, dwa wiatraki, trzy, sto, tysiąc, to jeszcze jest małe piwo. No ale tendencja jest coraz większa, żeby coraz więcej tego, kurde, piernictwa nastawiać i coraz wyższe i tak dalej, i tak dalej. Czyli te naturalne przepływy tego, kurde, powietrza na ziemi zaczynamy hamować. Z automatu fotowoltaiką coraz bardziej grzejemy te, te powietrze. Przez to, że one się nie umie do ziemi wbić, te ciepło. Druga sprawa, bo nad tym też, kurde, się na pewno nikt jeszcze nie zastanowił. Na tej ziemi, jakoby to nie była, zawsze coś tam rosło, jakieś rośliny, jakieś coś, jakieś popierdółki i tak dalej. Zbierała się tam rosa, którą musiała wyparować. Automatycznie było powietrze bardziej wilgotne.
Jak tam pod spodem coś tam zawsze urośnie, bo zawsze rośliny wszędzie urosną, ale nie dotrze już te ciepło pod spód aż tak mocno, żeby to mogło wyparować, będziemy mieli coraz bardziej suchsze powietrze. To jest też jeszcze taka rzecz, kurde, którą by trzeba było obliczyć. <clears throat> Są specjaliści, kurde, powinni się za to wziąć, żeby to obliczyć. Nie wiem, może oni to robią, może nam nie podają, ale ja bym sobie życzył, żeby mi ktoś to jakieś konkretne informacje podał. Słuchajcie, siedzieli my tyle, tyle miesięcy, komputer, kurde, kwantowy obliczył to tam, kurde, tyle, tyle. Doszli my do takiego i takiego wniosku, że jak będziemy robić tak i tak, to przy ilości tylu i tylu wiatraków osiągniemy e, takie i takie ochłodzenie klimatu albo ocieplenie klimatu. Przecież to można chyba obliczyć, nie? Ale nikt jakoś, kurde, się nie kwapi do tego, żeby nam to po prostu podać, żeby nam podać te informacje, żeby my głupie, głupie nie umarli. My też chcemy trochę, kurde, mądrze umrzeć, po to my tu żyjemy na tym świecie, żeby, kurde, się cały czas uczyć, nie? A nie żeby głupi umrzeć. Jak już mamy umierać, to przynajmniej, kurde, z tą świadomością, że my się czegoś tutaj nauczyli na tej, kurde, na tej ziemi. A oni mają sprzęt, mają wszystko do tego, a jednak, kurczę, nikt za bardzo się za to nie zabiera. W moim, z mojego punktu widzenia jest tak, że oni tego po prostu nie robią. Bo można zrobić jakieś tam symulacje, jakieś coś tego, kurde, przecież to można, to jest, do, to jest wykonalne w dzisiejszych czasach, nie? Aha, co do tego C O dwa, jak oni do tego doszli, kurde. Tam, tam było taki jeden jest, kurde, niemiecki kanał, on to, on też jest przeciwko temu tej całej yy, szporowaniu tych wszystkich, kurde, dupsów, tych, tych naturalnych pokładów i tak dalej. Ale on tam doszedł do wniosku, dokopał się po prostu do tego, jak, dlaczego oni uważają, że, że tego C O dwa i tak dalej, że to, że to jest, kurde, tym, tym problem największy nasz, który teraz mamy. Ja uważam, że kurde, jakby my nasadzili konkretnie lasów, to po prostu zrobić taką akcję. Zamiast się, kurde, kleić do, do asfaltu i produkować C O dwa, no bo klejenie do asfaltu wyprodukowuje C O dwa, no bo te samochody stoją, kopcą i nie jadą. To może logiczniejsze by było zrobić taką akcję, że każdy Kto żyje na ziemi, powinien zasadzić pięć drzewek. Wyznaczyć przez państwo jakiś obszar i jadymy, kurde. Taki, kurde, prikaz bym zrobił, że każdy może zasadzić pięć drzewek. Żadnemu korona z głowy nie spadnie, nie? A ci, co nie są w stanie, bo nie wiem, bo nie ma, boją się rączki pobrudzić albo coś, albo tak dalej. No to okej, to nie muszą tego robić, bo to też nie może, przymusu też nie może być, ale byłoby dobrze, jakby jakoś, kurde, darowizna na ten cel dali. I za ta darowizna, tych, tym, co by się nie chciało, co, co by się nie chciało po prostu, kurde, w lesie babrać i pięć drzewek zasadzić, z tych pieniędzy bym po prostu finansował te same sadzonki. I sprawa by była załatwiona.